Siemano. Chciałbym Wam pokazać, jak wygląda mój ala krosik po tych wyczynach w lesie. I gdyby nie te uszczelnienie, to po prostu no, niebezpiecznie by było wjeżdżać w taki teren. Zobaczcie, najpierw Wam pokażę, jak to wygląda. Czyli jest cały uwalony, jak widać. I zacznę może od dołu. Co jest najważniejsze, co zrobiłem, żeby tym móc się w miarę no bezpiecznie poruszać się po błocie. Jak kupujecie w oryginale taki rower, wyjmujecie z pudełka. Widzieliście zresztą pierwsze te nagrania. Cały czas do Was apeluję, wchodźcie w playlistę. Nie rozumiem, dlaczego naprawdę nie patrzycie w playlistę. Tam macie, od początku zawsze pokazuję chronologicznie to, co zmieniłem. Więc pytania z Waszej strony, jak to wyglądało przed zmianami, naprawdę to wszystko jest. Będę to powtarzał do skutku. Playlista. Każdy pojazd ma swoją playlistę. Zaczynamy od dołu. Teoretycznie tutaj, ze względu na to, że siodełko jest dość wysunięte, takie siodło można by było powiedzieć, nawet niektórzy podobne pojazdy mówią, że to jest pojazd dwuosobowy. No, nie wydaje mi się, że to jest pojazd dwuosobowy, no ale niech tak będzie. Niektórzy tak mówią, że są w stanie to usiąść dwie osoby. No, na pewno jakieś szczuplejsze ode mnie faktycznie może by mogły usiąść dwie osoby, ale mniejsza z tym. No i to siodełko poniekąd robi tutaj za taki błotnik, bo jak widzicie, tutaj błotnika nie ma. Taka ciekawostka, model X21 bez Max to w ogóle nie ma błotników. Ani z przodu, ani z tyłu. Tutaj jakaś namiastka tego błotnika jest. No ale pomimo, że to siodełko jest wysunięte, to ten cały syf, który tutaj był wybijany spod kół, rzutowało to wszystko tym całym błotem, bo tu wszystko ta rama była osłonięta, rzutowało to wszystko na baterię. Bateria jest umiejscowiona w takim koszu, ale jeszcze na temat wyjmowania baterii z kosza. Dokładnie powiem o parametrach tej baterii, o ogniwach, a także sposobie jej wyjmowania. Już pomijając fakt, jak się ją ładuje tu. Przypomnę jeszcze. I ten cały brud, błoto było walone tutaj na baterię przez Przez te tutaj profile wszystko na baterię waliło, tak? Już nie mówiąc o nieszczęsnym damperze, który był uwalony niemiłosiernie. Więc co zrobiłem? Jak zwykle zastosowałem skarpetę z fakenem, z trupiej czachy, jakby inaczej. Następnie możecie sobie w miarę tanio, ja wiem, że jak ktoś ma dostęp do drukarki 3D, może tam sobie robić cuda na kiju, różnego rodzaju jakieś tam osłonki, nie osłonki. Ja nie mam dostępu do drukarki 3D, więc po prostu zrobiłem to osłonę z uniwersalnych błotników, oczywiście o symbolice trupiej czachy, jakby inaczej. I tak, poczynając znowu od dołu, zasłoniliśmy tutaj wlot, gdzie także ten brud waliłby. Tutaj mamy łączenia przewodów od silnika do komory całej baterii, więc to wszystko oczywiście będę Wam za chwilę oczywiście pokazywał wstawki takie nagrań, jak ja to uszczelniałem gumą uszczelniającą, taką gumą uszczelniałem wszystkie swoje pojazdy, które są moimi prywatnymi pojazdami. Ale jeszcze oprócz tego, jak zalałem to gumą, no to siłą rzeczy zalane to zalane, kostka, no ale po co ma ten brud nadal tam walić, więc błotnik uniwersalny. Później idziemy dalej. No skoro tu już mamy osłonięte, błoto już tu się nie dostaje, no ale siłą rzeczy tu od góry nadal by ten cały syf leciał, więc tak. Kolejny błotnik uniwersalny i dwa błotniki kolejne uniwersalne po bokach. Nieskromnie powiem, uważam, że fajnie mi wyszło dzięki temu, że zrobiłem to w taki sposób, a nie inny. To zobaczcie, mam, no ja wiem, że tam jeszcze w miarę jakiś tam jakby padał nawet deszcz ze śniegiem, to jakiś tam delikatnie syf się dostał, no ale nie na tyle się dostał, co w ogóle byłoby to wszystko zawalone błotem, już pomijając, że krocze siedząc tutaj na tym pojeździe,
Kliknij w playlistę, aby zobaczyć więcej materiału.
no nie fajnie zsiadając z takiego pojazdu. Ale dzięki temu uzyskałem taką kieszeń i w tej kieszeni mogę wozić sobie statyw, mogę wozić sobie, nie wiem, termos większy z herbatą, no bo oczywiście tutaj jak najbardziej ta torba, którą mówię cały czas polecam, szeroka torba, sakwa. Mogę tutaj sobie coś wozić. Tak czy inaczej uzyskałem kieszeń. Uzyskałem sobie taką kieszeń, że coś mogę tutaj włożyć i mi to nigdzie tutaj nie wypadnie, gdyż jest to wszystko usłonięte. Tak czy inaczej, nie jest to może na 100% coś takiego, że już na amen wszystko to zasłoniłem, bo nie o to mi chodziło. Te najbardziej wrażliwe rzeczy, to mówię, i tak zostały zalane przeze mnie gumą uszczelniającą, ale przynajmniej to wszystko, co tutaj widzicie, byłoby na stykach, na baterii, wyjmując później taką baterię. W chwili obecnej to mogę ewentualnie tam szmatką tylko przetrzeć, a to wszystko, te całe błoto, ten cały syf byłoby w tej komorze, na baterii, a po co?
I teraz zobaczcie z tej strony. Tutaj ten cały syf, gdzie tutaj pomimo, mówię, jest ten delikatny taki błotnik z przodu, no ale w sumie co on osłania. Ten cały syf spod kół waliłoby znowu teraz z tej strony na przewody, które idą od silnika do baterii. To wszystko także zostało, zobaczcie, oczywiście też będziecie widzieli z tego wstawki zasłonięte błotnikiem uniwersalnym. Idziemy dalej, idziemy wyżej. Tutaj mamy sygnał dźwiękowy. Tutaj zastosowałem taką piankę, gumkę z samoprzylepnym klejem. Te wszystkie punkty zostały przeze mnie założone taką gumą. Oprócz tego także zostało to wszystko od góry. Musiałem te śruby rozkręcić tutaj. Tutaj znajduje się taki sterowniczek, który został przeze mnie zamocowany dobrze, bo wcześniej były takie odgłosy. Niestety nie wiem, czemu właśnie oni tak robią, że już miałem to w przypadku hulajnogi Joyor, że ten sterownik lata na boki. On powinien przylegać tutaj do ramy aluminiowej, żeby także mógł odprowadzać ciepło. Przypominam, w Joyorze to zakładałem jeszcze tak zwane termopady, które wzmagały odprowadzanie tego ciepła. Tutaj nic takiego nie stosowałem, tylko go przymocowałem do ramy. I on teraz swobodnie leży tutaj, nie lata na boki. Oczywiście tutaj jest pełne okablowanie, także zobaczycie to w nagraniu. Kostki także, wloty, wyloty zostały także przeze mnie zalane gumą. Tę pokrywę odkręca się z obu stron. Oprócz tego sama ta pokrywa także została przeze mnie zalana gumą i to spowodowało to, że powstała tak zwana taka uszczelka. Po pierwsze, wcześniej ta klapka brzęczała, teraz to nic nie brzęczy, gdyż to jest wszystko uszczelnione. Wygląda coś jak jakiś ala chłodniczka, taki radiator, tak odprowadzający też ciepło, zapewne od tej całej baterii, od wydzielania tego ciepła. Więc to wszystko, co się znajduje za tą pokrywą o tu, także jeszcze będziecie widzieli w nagraniu, ja to także zalałem gumą, żeby nawet tutaj przez jakieś tam błoto nie dostawało się tak, że przez tutaj takie wloty były, tak? Więc ja to jeszcze zalałem gumą, tu zakleiłem taką samą przylepną taśmą czarną, żeby jeszcze wzmocnić to, żeby mi żaden brud tam się także nie dostał, więc tutaj za tą całą, mówię, za tą całą użeberkowaniem także są kostki, które także zostały przeze mnie zalane, czyli podsumowując, u góry zalane, tutaj zostało zalane, te przewody także od góry tutaj założyłem, oprócz tego, że pomimo że zalania nawtykałem tej gumopianki i tyle. I można śmiało pojazdem się poruszać. Co do ingerencji przewodu, który idzie do silnika, nic tam rąk nie sadziłem, z tego względu, że bardzo widzę, fajnie ta guma jest tam taka uszczelniająca w oryginale.
Gdzie ten przewód? O, z tej strony. Zobaczcie, to jest fajna taka nasadka. To wszystko idzie, ten splot idzie w gumę. I tu także widziałem, że nie wiem, czy ostrość złapie. W każdym razie pod spodem ten przewód od silnika, który idzie. Widziałem, że ładnie, a może z tej strony zobaczymy. Także jest bardzo fajnie, bardzo fajnie zabezpieczony. Ta cała nakładka gumowa fajnie idzie i nie widzę tutaj powodów, żeby coś tutaj jeszcze ingerować. Tyle jeżeli chodzi o całe doszczelnienie. A w następnym materiale pokażę Wam, jakich środków i narzędzi użyłem, żeby znowu ten pojazd wyglądał ładnie, żeby nie był taki uwalony. Tymi środkami właśnie doprowadziłem do stanu perfekt. Przegoniłem hulajnogę i została przeze mnie właśnie wyczyszczona, wydmuchana, odkurzona, wypielęgnowana i może sobie przez kolejny, powiedzmy, miesiąc sobie tutaj postać. Bateria przegoniona, więc niech sobie odpoczywa. Aura nie sprzyja na zewnątrz. Noga mi jeszcze doskwiera, więc na razie hulajnogę sobie odpuszczam. Trzymajcie się i do następnego. Cześć. Słuchajcie, doszły mi nowe gadżety z Ali. Oczywiście symbolika czachy. Tutaj mamy symbolikę inną. Oczywiście ta czacha, co widzicie tutaj, została zakupiona na Allegro. Czasami warto poszukać, a to, co widzicie tutaj przed sobą, to jest tak, taki symbol, taki, znaczy dwa takie same, dwa takie same i taki. I oczywiście stety lub niestety, no chciałem jak najszybciej tym rowerem już pojeździć, więc musiałem tam zabezpieczyć te najbardziej wrażliwe miejsca. I zakupiłem to na Allegro, a na Ali te trzy przyszły mi w cenie tej jednej, więc no czasami warto poczekać. Gdzie ja to zamontuję? Jak widzicie, dzięki temu, że tutaj to wszystko założyłem, to ten cały syf nie dostawał się tutaj, ale zaraz jeszcze do tego dojdziemy. Więc żeby ta bateria, zobaczcie, w jakim stanie jest bateria, no po prostu, znaczy obudowa baterii, no jest brudna, tak? Jest brudna, syfiasta, więc o tutaj to wszystko pod siedzeniem ja po prostu zabuduję tymi całymi osłonkami. Przypominam, że to są uniwersalne błotniki. Tutaj, gdzie jak widzicie, tak sobie myślałem, co mi tak stuka podczas jazdy, czy jakieś luzy mam, a tutaj mi stuka, ojejku, kiedyś zakładałem termopady. Ja myślę co, no sterownik, tak? Sterownik widzicie z obu stron, klapka w ogóle nie ma żadnych zabezpieczeń, żadnego uszczelnienia, więc będę musiał to wszystko taśmą malarską okleić ładnie.
Kliknij w playlistę, aby zobaczyć więcej materiału.
Punkty zapryskać, następnie tą klapkę założyć i gitara. Teraz zaglądamy do komory baterii. Zobaczcie, że w komorze baterii, o tyle jeżeli boki, to się tam o boki nie obawiam, bo bateria jest ładnie wsadzona. Bateria sama w sobie także jest obudowana, więc tam nie ma problemu, plus siedzi w tym koszu. Ale o tutaj mamy normalnie takie szczeliny. I zobaczcie, wyjąłem ten cały kontroler. Jedną ręką mi ciężko teraz, jak go ten. Patrzcie, tak wygląda ten cały kontroler. Ja go tutaj wyjmę i tutaj mam prześwit. Tylko spaw łapnięty jest tak po środku na tym płaskowniku. No i wszędzie i tutaj od góry po prostu dostawał mi się, czy nawet bokiem, dostawałby mi się do tych przewodów brud. Brud jak brud, ale wilgoć, woda, no ja do tego nie mogę dopuścić, więc będę musiał o w tych punktach, dokładnie, żeby wam pokazać, o w tych punktach, o w tych, widzicie te szczeliny między tym, między tą blachą i w tych punktach będę musiał to po prostu zlepić gumą, więc ja to wszystko zapryskam od środka, te szczeliny, a z tej strony zakleję taśmą malarską i to mi bardzo ładnie zaschnie i będę miał problem z głowy, bo nie mogę tak samo o tutaj od góry, gdzie błoto, tak żeby mi chlepało tutaj od dołu, tak? O, widzicie? Tutaj by mi chlepało błoto od dołu, a niestety by to wszystko były narażone, te całe złączki, przewody. No tutaj widzę, one są pozalewane klejem. No czyli cóż, no na pewno muszę ten sterownik, to będę musiał sobie to go ładnie umiejscowić, że on mi tutaj nie latał na boki, lub jakoś go jeszcze może zabezpieczę. Mam takie specjalną gąbkę. Znaczy nie, on będzie się grzał. Nie, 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 nie. Nie, jakoś go przykleję, tak? Na pewno go jakoś przykleję na taśmę dwustronną z jednej strony, żeby mi nie latał i tyle. Dobra, pobawię się. To nie będę wam głowy zawracał, będę to wszystko robił. Krok po kroku będę wam pokazywał, po prostu ja to muszę się dobrze zastanowić, muszę to ładnie okleić, tak jakbym chciał. No w każdym bądź razie, jak zakupicie taki pojazd, to należy naprawdę bardzo dobrze się przyjrzeć, rozebrać i zobaczyć, gdzie należy to wszystko ładnie uszczelnić. Dobra, zapraszam do następnej odsłony. Zobaczcie, tu już pokrywę od kontrolera została założona. Później tą gumę się lekko taką oskrobię, te lekkie zacieki. Klapa z tej strony została przeze mnie zapryskana także gumą. Ładnie to schnie.
Za jakiś czas pewnie poobrywam także tą. Miałem się bawić w coś takiego, żeby oklejać tutaj taśmą malarską, ale powiem wam szczerze, nie chciało mi się w to bawić. To nie musi być w środku ładnie, to ma być szczelne. Zobaczcie, jak z tej strony od wewnątrz wszystko zalałem. Tutaj docisnąłem sterownik, żeby mi tutaj już nie latał. Gdzie będzie ciepło odprowadzone, ciepło będzie uciekało na ramę tego sterownika, więc nic tu się nie zgrzeje. Później końcówki poobcinam. Ładnie tutaj klapa zajdzie. A zrobimy to na takiej zasadzie. Już wam pokazuję jak. Nie będę tutaj oklejał żadną taśmą. Właśnie malarską. Zobaczcie od środka, jak to ładnie wszystko przylega, zastyga i żadna woda się nie dostanie. A zrobimy to po prostu tak, w taki sposób. Same brzegi spryskuję tą gumą, a następnie całą pokrywę przykładam tutaj na otwory. I to ładnie mi to wszystko, ta cała guma dociśnie i będzie stanowiła jaką uszczelkę. Będzie robiło za uszczelkę. Zobaczcie, jak bardzo ładnie ta guma mi powypływała bokami. Docisnąłem to wszystko. Poobcinam jeszcze tutaj łączenie tego sterownika i powycieram ładnie to benzynką i będzie elegancko. I mamy to uszczelnione. Zostało mi jeszcze tylko do uszczelnienia o tutaj te miejsce, ale tu już mam taką specjalną gumę założę. Super. Szybko ta guma zastyga. Jak to wygląda w środku. Zobaczcie. Zobaczcie, jak to ładnie zastygło.